Poranek czternastego sierpnia w Sławniowie zaczął się jak wiele innych. Cisza na ulicy Długiej, pierwsze promienie słońca, które powoli rozjaśniają asfalt. O godzinie piątej trzydziestosześcioletni mężczyzna wsiadł do swojego Suzuki, myśląc pewnie o drodze do pracy, o planach na dzisiaj. O tym, że za chwilę będzie w Pilicy. Jechał znajomą trasą, wyprzedzał inne auto, normalny manewr, wykonywany tysiące razy dziennie przez tysiące kierowców. Ale tego ranka ktoś inny też miał swoje plany. Kierowca Skody wyjeżdżał ze swojej posesji. I tu zaczął się dramat, który trwał sekundy, a zakończył się śmiercią. To nie była mała pomyłka. Czasem robimy wszystko jak trzeba, a i tak wystarczy moment nieuwagi, żeby świat się rozpadł. Chłopak na motocyklu jechał prosto. Skoda ruszyła z podjazdu. Kierowca był trzeźwy, miał prawo jazdy. Nie wyglądał na kogoś, kto świadomie ryzykuje. Po prostu na ułamek sekundy nie spojrzał tam, gdzie trzeba. I to wystarczyło, żeby doszło do tego zdarzenia, którego nie da się wygrać. Takie sekundy są najdroższe. Dla jednego kończą się ciszą, której nic nie przerwie. Dla drugiego zaczyna się życie z obrazem, który wraca przy każdym zamknięciu oczu. Blask świateł, uderzenie, krzyk ludzi, sygnał karetki. Potem formalności, protokoły, pytania, na które nie ma dobrych odpowiedzi. I ten ciężar w środku, który mówi: mogłem spojrzeć jeszcze raz, mogłem się zatrzymać, mogłem poczekać. W tych sprawach nie ma zwycięzców. Są rodziny, które nagle mają jedno krzesło przy stole puste. Są przyjaciele, którzy nie zdążyli oddzwonić. Jest kierowca, który odtąd będzie mierzył czas nie w dniach i miesiącach, tylko przed i po. I jest prosta lekcja, której nikt nie chce się uczyć w taki sposób. Zanim wyjedziesz, zanim skręcisz, zanim ruszysz, spójrz jeszcze raz. Dłużej niż zwykle. Bo czasem właśnie ta dodatkowa sekunda decyduje o wszystkim. Śląska policja ogłosiła czarny alert. To już siedemnasta ofiara wypadków od połowy czerwca. Liczby rosną, ale za każdą kryje się konkretna historia, konkretny dom, w którym ktoś nie wróci na kolację.